Drodzy czciciele świętego Józefa, oto w jego główne święto, a więc w święto świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny, zgromadziliśmy się tu, aby oddać mu należną cześć. W Ewangelii, którą właśnie przeczytaliśmy, słyszeliśmy, że był on mężem sprawiedliwym i ta sprawiedliwość nakazywała mu zachować się jak należało w stosunku do Najświętszej Maryi Panny. Sprawiedliwość jest cnotą, która oznacza oddawanie każdemu to, co mu się należy. I dlatego sprawiedliwe jest oddawanie Bogu należnej mu chwały i też sprawiedliwe jest oddawanie świętym pańskim należnej im czci. Tak jak święty Józef był sprawiedliwy, dlatego chciał potajemnie opuścić Najświętszą Maryję Pannę, ażeby nie padł cień podejrzenia na nią, że cokolwiek mogłoby być między innymi. Święty Józef, tak jak rozumiał, chciał się zachować wobec Najświętszej Maryi Panny, wobec swojej oblubienicy w sposób najlepszy, jak tylko potrafił. Jego rozumienie całej tej sytuacji było oczywiście ograniczone, stąd też potrzebował szczególnego objawienia Anioła Pańskiego, który go prowadził. Ta misja, którą miał wykonać, była tak szczególnego rodzaju, tak trudna do pojęcia, tak trudna do pomyślnego zakończenia, przeprowadzenia, że potrzebował on szczególnego nakierowania ze strony Anioła Pańskiego. Inaczej niż nasz Pan Jezus Chrystus, który sam jako Bóg mógł mieć ciągłą łączność z bóstwem, z Trójcą, z wszystkimi osobami Trójcy Przenajświętszej, jako druga osoba Trójcy Przenajświętszej był cały czas w pełnej jedności, łączności z Duchem Świętym i z Bogiem Ojcem. Święty Józef potrzebował szczególnych natchnień, szczególnych objawień, dlatego że był zwykłym człowiekiem, nie tylko w porównaniu z Chrystusem, ale również ze swoją oblubienicą, z Najświętszą Maryją Panną. Dlaczego jego główne święto jest świętem świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny? Dlatego, że Pan Bóg chciał, ażeby święty Józef zastąpił go niejako w jego ojcostwie tutaj na ziemi. Tak jak Bóg Ojciec zrodził Syna Wieczności, tak miał święty Józef stać się opiekunem Najświętszej Maryi Panny. Stąd też stał się jej oblubieńcem, stał się jej małżonkiem, ażeby to, co się miało z Najświętszej Maryi Panny począć, było chronione przez opiekuna, przez człowieka. Wiemy, że u Żydów niewiasta, która byłaby w szczęśliwym stanie, błogosławionym stanie, nie miałaby męża, byłaby bardzo źle traktowana. Dlatego, jak pisze święty Hieronim, to był jeden z powodów, dla którego Pan Jezus miał się narodzić w prawdziwym małżeństwie. Małżeństwo świętego Józefa i Najświętszej Maryi Panny było małżeństwem prawdziwym, choć dziewiczym, choć obydwoje oni byli przeczyści. Najświętsza Maria Panna była wręcz niepokalana, święty Józef był najczystszy, jak to tylko jest możliwe, nie popełnił w swoim życiu żadnego grzechu śmiertelnego. Pomimo iż to małżeństwo było dziewicze, to było ono małżeństwem prawdziwym. I dlatego też święty Józef miał szczególne prawo do bycia opiekunem Pana Jezusa, naszego Zbawiciela. Święty Hieronim pisze, że jednym z powodów, dla którego akurat święty Józef był wybrany na <clears throat> oblubieńca Najświętszej Maryi Panny i na opiekuna Chrystusa, było to, że w ten sposób Bóg chciał ukazać szczególnie pochodzenie Chrystusa z rodu Dawidowego, ażeby go niejako uwiarygodnić jako Zbawiciela wśród Żydów, do których najpierw Pan Jezus został posłany. Był zatem Pan Jezus potomkiem króla Dawida, nie tylko po matce, po Najświętszej Maryi Pannie, ale też w sposób trochę inny. Był on potomkiem Dawida poprzez swojego opiekuna, przez świętego Józefa. Kolejnym powodem, który wymienia święty Hieronim, dla którego wybrał on Bóg świętego Józefa jako opiekuna, było to, żeby Chrystus miał opiekę w czasie swojej wędrówki, w czasie swojej ucieczki do Egiptu. Przede wszystkim ten główny powód wymienia święty Hieronim, ale też był opiekunem i żywicielem Chrystusa święty Józef przez cały jego okres dzieciństwa, przynajmniej do momentu, kiedy Pan Jezus opuścił świętą rodzinę i został w świątyni, aby nauczać. Kolejnym powodem, dla którego wybrał Bóg świętego Józefa, który wymienia święty Hieronim, był ten, żeby zwieść szatana. Szatan mógłby łatwo poznać, gdyby Chrystus narodził się z dziewicy, z Najświętszej Maryi Panny, że jest to ten, który ma zetrzeć mu głowę, który wraz z Najświętszą Marią Panną ma zetrzeć mu głowę, ma zniszczyć jego dzieło zatracenia dusz ludzkich. I po to, ażeby zmylić szatana, Chrystus miał się narodzić w prawdziwym małżeństwie, w małżeństwie Najświętszej Maryi Panny i świętego Józefa. Był zatem święty Józef szczególnego <clears throat> rodzaju opiekunem, oblubieńcem. Był ojcem według prawa Jezusa Chrystusa, ojcem nie biologicznym, nie co do pochodzenia, ale ze względu na jego dziewicze małżeństwo z Najświętszą Marią Panną. Był opiekunem Chrystusa i też anioł zdradził świętemu Józefowi, czy nakazał świętemu Józefowi nadać imię Jezus Chrystusowi. Jezus, czyli imię, które oznaczało Zbawiciela. Nadawanie imion było w Starym Testamencie niezwykle istotne, stąd <clears throat> powierzenie świętemu Józefowi tego zadania było szczególnego rodzaju również niejako rolą i zadaniem świętego Józefa, które świadczyło o jego znaczeniu. Stąd też, drodzy czciciele świętego Józefa, wybrał Kościół Święty świętego Józefa sobie za patrona, czy też właściwie był od samego początku Kościół Święty pod patronatem, pod opieką świętego Józefa, natomiast z biegiem czasu ten patronat był coraz jaśniejszy i coraz bardziej zdawano sobie z niego w Kościele Świętym sprawę. Święta Teresa Wielka, założycielka, wielka reformatorka zakonu Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel w wieku XVI, wybrała świętego Józefa jako opiekuna dla swoich dzieł, bo dzieła te miały być ewangeliczne, miały być odnowieniem świętej religii, świętego życia zakonnego w tamtych czasach. I dlatego właśnie święty Józef miał być szczególnego rodzaju patronem wszystkich karmeli reformowanych przez świętą Teresę Wielką. Wraz z upływem lat coraz bardziej się kult świętego Józefa upowszechniał, coraz bardziej katolicy, Kościół Święty dochodził do tego, jak wielka jest rola i misja świętego Józefa, zwłaszcza w czasach tych ostatnich 200-300 lat, gdy ataki na Kościół były szczególnie intensywne. Stąd też papież Ojciec Święty Leon XIII ustanowił święto świętego Józefa, patrona Kościoła, ustanowił litanię do świętego Józefa, prefację do mszy świętej o świętym Józefie, ażeby Kościół czcił świętego Józefa jako swojego szczególnego patrona, żeby do niego się uciekał w tych szczególnych trudnych czasach. Skoro powierzył Pan Bóg opiekę nad Chrystusem i nad Maryją świętemu Józefowi, to przecież opieka nad mistycznym ciałem Chrystusa jest czymś bardzo podobnym. Stąd też boski patronat, ten szczególnego rodzaju patronat świętego Józefa nad Kościołem Świętym. Święty Józef jest również patronem dobrej śmierci, dlatego że przy jego łożu czuwali sam nasz Zbawiciel Jezus Chrystus i Najświętsza Maria Panna. Dobra śmierć to jest taka śmierć, która jest śmiercią w Panu Bogu, razem z Panem Bogiem, razem z Chrystusem i z Najświętszą Marią Panną. I taką właśnie śmierć miał święty Józef i on jest też z tego powodu szczególnego rodzaju patronem Dobrej śmierci. Jest on też patronem czystości, patronem dziewictwa, patronem czystości małżeńskiej, wszelkiej niewinności, która jest na tym świecie. On, który był przeczysty i który miał pieczę nad Najświętszą Marią Panną, nad Niepokalaną, który miał opiekę nad Chrystusem, który jest źródłem wszelkiej świętości. On jest opiekunem i strażnikiem tych cnót wśród wiernych katolickich. Dlatego uciekamy się w tych straszliwie brudnych i nieczystych czasach, gdy pokusy czają się na każdym kroku, na każdym rogu, gdy pokusy przeciwko czystości szczególnie wykorzystywane są dzisiaj przez szatana, ale nie tylko przeciwko szatanu, ale przez wrogów Kościoła, wrogów społeczeństw chrześcijańskich. W tych czasach musimy zwracać się do świętego Józefa o dobro, o prawdziwe umiłowanie tej wielkiej cnoty, która upodabnia nas do Chrystusa, do Najświętszej Maryi Panny. W tych czasach, kiedy najgorsze nawet zboczenia podaje się za normę i podnosi się je do rangi praw państwowych, chroni się prawami państwowymi, musimy prosić świętego Józefa o triumf nad tymi brudami, nieczystościami, nad tym podniesieniem dewiacji do rangi czegoś lepszego niż to, co jest normalne, to, co jest zwykłe. Prośmy świętego Józefa, by opiekował się nami, by opiekował się Kościołem Świętym, byśmy mieli go za patrona aż do końca naszych dni, byśmy umierając mogli wymienić te trzy imiona: Jezus, Maryja, Józef. To jest wielka łaska. Nie wiemy, w jaki sposób będziemy umierać, czy będziemy mieli w ogóle czas zwrócić się myślą czy sercem do Pana Boga, czy będziemy mieli siłę, ażeby wymówić modlitwę, czy będziemy przytomni na tyle, ażeby pomodlić się do Pana Jezusa. Prośmy zatem świętego Józefa już teraz, ażeby w chwili, kiedy będziemy toczyli tę najcięższą z walk, walkę, jaką jest agonia, jakim jest walka przeciwko <clears throat> szatanom, które w tym właśnie ostatnich chwilach człowieka próbują po raz ostatni skusić umierającego do diabła, do buntu przeciwko Bogu, o co jest łatwo ze względu na ból, ze względu na rozpacz, która ogarnia umierających, gdy wspominają na bezmiar swoich grzechów. W takich chwilach szatany po raz ostatni próbują zawalczyć o duszę i można przypuszczać, że wiele dusz niestety w tych ostatnich minutach życia traci życie wieczne. Dlatego musimy się modlić do świętego Józefa, do Matki Bożej, do Chrystusa o dobrą śmierć. Również tych wszystkich świętych, którzy są szczególnego rodzaju patronami dobrej śmierci, jak święty Kamil de Lellis, jak święta Filomena. Miejmy zatem zaufanie do świętego Józefa. Ite ad Józef powiedział faraon do ludzi, którzy potrzebowali zboża. On jest tym, który jest zarządcą, tak jak Józef ze Starego Testamentu był zarządcą dóbr faraona, który miał klucze do spichlerza i mógł nakarmić potrzebujących i głodnych, tak również dzisiaj święty Józef ma te klucze do łaskawości Bożej, do serca Jezusa, nie tak jak Najświętsza Maria Panna, ale jednak w sposób szczególny poprzez swoje zjednoczenie z Najświętszą Marią Panną i poprzez jego opiekę nad Chrystusem, on jest bardzo blisko tronu triumfującego Jezusa Chrystusa. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Niepokalane serce Maryi, Święty Józefie.
Módl się za nami. Módl się za nami.